Dzień dobry. Przed nami kolejny odcinek telenoweli pod tytułem Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych. Bo oto okazuje się, że prokuratura szykuje się do przesłuchania byłego premiera Mateusza Morawieckiego i jego dwóch współpracowników, Michała Dworczyka, byłego szefa kancelarii premiera Morawieckiego, oraz Mariusza Chłopika, który był doradcą premiera, pracował dla niego w różnych konfiguracjach. Czy to ma duże znaczenie? I pewnie część z Was zada sobie takie pytanie, dlaczego Morawiecki przesłuchiwany jest dopiero teraz? Właśnie o tym znów napisał Jacek Harłukowicz i ja sobie przypominam taką rozmowę z prokuratorem w sprawie zupełnie innej niż Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych, w sprawie, w której jest podejrzany człowiek, biznesmen, który miał oferować spokój ze strony służb w zamian za kilka milionów złotych łapówki. Służb oczywiście z czasów Prawa i Sprawiedliwości. No i ja zadałam pytanie prokuratorowi, takie ogólne, czy przesłuchany został główny właśnie ten biznesmen, do którego, na którego złożono doniesienia, a prokurator wtedy powiedział mi, to nie ma sensu. Ja muszę najpierw zebrać cały materiał dowodowy, muszę zweryfikować fakty, odebrać zeznania, wyjaśnienia i dopiero wtedy mogę zdecydować, czy jest sens wzywać na przesłuchanie osobę, co do której nie jestem pewien jeszcze, czy będę stawiał zarzuty, czy też nie, bo może się okazać, że nie mam takiego materiału dowodowego, aby te zarzuty stawiać. W związku z tym wzywanie takiej osoby przedwcześnie po prostu nie ma sensu. Tak mi powiedział wtedy ten prokurator i trochę zdaje się to samo prokurator powiedział, czy też ktoś z prokuratury Jackowi w tym tekście. Właśnie dlatego z przesłuchaniem Mateusza Morawieckiego zwlekano, aby mieć no jakby pełny obraz sytuacji, czy w tym przypadku można stawiać zarzuty. Zresztą, co jest ciekawe w tej historii, to to, że jednak także Najwyższa Izba Kontroli może wystąpić z taką oto konkluzją swojego raportu w sprawie Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, że no, wysyła wnioski do prokuratury, zawiadomienia o możliwości czy też podejrzeniu popełnienia przestępstwa. To się chyba tak elegancko, elegancko nazywa.
Co ciekawe, także w Najwyższej Izbie Kontroli Paweł Szopa był przesłuchiwany, bo przypomnę Wam jeszcze raz, Rządową Agencją Rezerw Strategicznych kierował Michał Kuczmierowski. Agencja dawała lukratywne zamówienia rozmaitym przedsiębiorcom. Chodzi tu przede wszystkim o Pawła Szopę i Dominika Basiora, który w przeszłości robił kampanię wyborczą Mateuszowi Morawieckiemu. To są te wszystkie spółki, które zarabiały bardzo dużo pieniędzy na rozmaitych zamówieniach, nie tylko zresztą z RARS-u, i które tak naprawdę dostały te zamówienia bez przetargu. To było szybko, szybko, bo jest pandemia, szybko, szybko, bo jest wojna. No i właśnie zazwyczaj tak jest, że kiedy są takie dramatyczne wydarzenia jak pandemia i wojna, to grupa rozmaitych cwaniaków właśnie pod pretekstem, że oto trzeba szybko, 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 zarabia mnóstwo pieniędzy. No i Paweł Szopa stara się o status małego świadka koronnego, natomiast Dominik Basior, z tego co wiemy, nie chce iść na współpracę z prokuraturą i w tej chwili przebywa w areszcie. I teraz Szopa także składał wyjaśnienia, zdaje się, w Najwyższej Izbie Kontroli. I tutaj w Onecie znalazłam taki cytat z tych zeznań Szopy. Z niektórych zleceń część pieniędzy przeznaczałem na wsparcie bieżących działań prawicowych w internecie. Dostałem informację, że mam dla pana prezesa Kuczmierowskiego odkładać jeden grosz od jednej sztuki rękawiczek zakupionych przez RARS, to te rękawiczki w czasie pandemii. Mówiono mi, że to ma pójść na cele kampanii wyborczej. Przypomnę także, że w zeznaniach Szopy pojawia się taka historia, akurat te zeznania ujawniła Republika, że oto Anna W., bliska współpracowniczka Mateusza Morawieckiego, miała wziąć od Szopy, tam jest opisane dokładnie miejsce, gdzie to wszystko się miało odbyć, trzy i pół miliona złotych, że miało być to właśnie na kampanię. Po jakimś czasie Szopie zwrócono dwa i pół miliona złotych. Co się stało z milionem? Nie wiadomo. Tutaj to tłumaczono w ten sposób, że nie można mówić, że Anna W wzięła łapówkę, skoro część oddała. Otóż zdaje się, że sytuacja była tego rodzaju. No, Szopie po prostu zaczął się palić grunt pod nogami. Czuł, że sytuacja się naprawdę robi dla niego niebezpieczna i dlatego zażądał zwrotu, przynajmniej części pieniędzy. I dlatego Anna W. właśnie zorganizowała ten zwrot, no nie całej sumy, tylko części. Więc to nie było tak, że tutaj coś się jakoś tam odbyło polubownie. Nie, po prostu Paweł Szopa czuł się już zagrożony.
I teraz przechodzę do sprawy Mateusza Morawieckiego, który może być przesłuchany w prokuraturze. Wydaje się, że może dojść do tego, iż prokurator postawi Morawieckiemu zarzuty. To znaczy najpierw musiałby jednak wystąpić do Sejmu z wnioskiem o uchylenie immunitetu, ponieważ Morawieckiego chroni immunitet. Za każdym razem, kiedy w prokuraturze pojawia się jakiś nowy zarzut, no to w dokładnie tej sprawie do Sejmu trzeba wystąpić. Wcześniej Sejm uchylił immunitet Morawieckiemu, ale to chodziło o wybory kopertowe. Ta sprawa jest zupełnie inna. Jaki zarzut mógłby być postawiony Mateuszowi Morawieckiemu? Przede wszystkim niedopełnienie obowiązków. Dlaczego? Dlatego, że Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych podlegała bezpośrednio premierowi. To premier y, obsadzał tę agencję, nadzorował jej działania. Z zeznań Pawła Szopy wynika, że rozmawiał dwukrotnie z premierem na te tematy właśnie. Premier wiedział, jak olbrzymie są to marże. Justyna G., urzędniczka Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, która też chce być małym świadkiem koronnym, zeznała, że dla niej było oczywiste, iż Michał Kuczmierowski po prostu wykonuje czyjeś polecenia. Czyje? Tego nie potrafiła powiedzieć. Czy prokuratura dysponuje innymi zeznaniami, które świadczyłyby o tym, że właśnie te polecenia wydawał Mateusz Morawiecki? Ja tego nie wiem. Wydaje mi się, że na przykład Najwyższa Izba Kontroli mogłaby w zawiadomieniu do prokuratury po analizie tego, co się działo w rarsie, no, sformułować taki wniosek, że Morawiecki nie dopełnił swoich obowiązków. Nadzorował Rządową Agencję Rezerw Strategicznych, dochodziło tam do rażących patologii. On na bieżąco brał udział w rozmaitych spotkaniach, które były poświęcone właśnie pracy Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Wydaje się y, oczywiste, że nie dopełnił obowiązków, nie dopilnował. Czyli mówimy tutaj trochę o takim miękkim zarzucie, tak? To znaczy nie jest to zarzut związany z tym, że Morawiecki odpowiada za korupcję, tylko właśnie mamy niedopełnienie obowiązków i tutaj ten zarzut wydaje mi się bardzo prawdopodobny, bo mm, myślę, że nie ma w tej chwili, ale nie znam całych akt spraw, to muszę przyznać, więc mogę oczywiście się mylić, ale nie widzę w tej chwili takich twardych dowodów, które pozwoliłyby ym, oskarżyć Morawieckiego o korupcję. Natomiast o ym, niedopełnienie obowiązków jak najbardziej. Ja nie mam żadnych wątpliwości, że oczywiście Morawiecki ponosi polityczną odpowiedzialność za to, co się działo w Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych.
Co do Michała Dworczyka, dzisiaj był on u mnie w Radiu Tok F M. Zapytałam go właśnie o te doniesienia, iż będzie przesłuchany w prokuraturze. Powiedział, że to dla niego normalne. No, w ogóle przesłuchania w prokuraturze są dość normalne. No, ja na przykład też byłam wzywana przez prokuraturę na przesłuchanie. Przyjechałam, złożyłam zeznania, więc oczywiście to jest normalne. No i Dworczyk oczywiście powiedział, że on na temat Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych nic nie wie. Wtedy, kiedy Republika, nagrywałam o tym też osobny komentarz, ujawniała te zeznania Pawła Szopy, to był tam opis rozmaitych spotkań właśnie między innymi z udziałem Anny W. i Pawła Szopy. Przypomnę jeszcze raz, Anna W. to ta bliska współpracowniczka Mateusza Morawieckiego, która dość krótko była w areszcie. Ostatecznie prokuratura zdecydowała się wypuścić ją bardzo szybko ze względu na sytuację rodzinną. No i na tym spotkaniu z tych zeznań nie wynikało, żeby był tam Dworczyk. Tak samo też nie jestem pewna, czy był tam Mariusz Chłopik. No ale pewnie przyjdą do prokuratury, opowiedzą wszystko, w jakich spotkaniach brali udział, a w jakich nie brali. Wszystko to da się oczywiście um, sprawdzić, zweryfikować i niewykluczone, że tutaj te zarzuty będą dotyczyć tylko Mateusza Morawieckiego. I teraz wrócę jeszcze na chwileczkę do sprawy Michała Kuczmierowskiego, bo tak jak Wam mówiłam w poprzednim odcinku, we wrześniu odbędzie się rozprawa ekstradycyjna. Ja już tak widzę, że prokuratura przygotowuje opinię publiczną na to, że ta rozprawa ekstradycyjna nie przyniesie znów rozstrzygnięcia. To znaczy, nawet jeśli by sąd brytyjski uznał, że Kuczmierowski powinien podlegać ekstradycji do Polski, no to on odwoła się od tej decyzji do sądu drugiej instancji i to może potrwać bardzo długo. Z drugiej strony widziałam w sieci mnóstwo doniesień, jakoby Michał Kuczmierowski zaproponował prokuraturze współpracę, że chce być świadkiem koronnym, małym świadkiem koronnym. Jednak z moich informacji wynika, z różnych źródeł, właściwie dwóch, z PiS czy z prokuratury, że takiej propozycji ze strony Michała Kuczmierowskiego nie ma. Wydaje się to nieprawdziwą informacją. Notabene zastanawiam się, kto w jakim celu taką informację nieoficjalną Rozpuszcza. Trudno, trudno to orzec. W każdym razie no, zapewne na przyjazd Kuczmierowskiego do Polski trzeba będzie poczekać. I tutaj malutka dygresja, <laughs> bo rzeczywiście z brytyjskim wymiarem sprawiedliwości nie jest tak prosto. I nie dziwię się prokuraturze, że usiłuje tutaj przygotować grunt pod informację, że takiej ekstradycji na razie nie będzie. Bo przypominam sobie, jak Instytut Pamięci Narodowej, a wcześniej Komisja do Spraw Badania Zbrodni mm, przeciwko Ludzkości, już nie pamiętam jak ta komisja, ten poprzednik I P N u się nazywała, no właśnie I P N chciał sprowadzić do Polski Helenę Wolińską. To jest osoba, która jest oskarżana o zbrodnie stalinowskie w latach pięćdziesiątych. Ona wyemigrowała do Wielkiej Brytanii, została tam na stałe i Instytut chciał ją osądzić, wymiar sprawiedliwości Polski chciał ją tutaj sprowadzić, żeby ona no po prostu została tutaj oskarżona, żeby odbył się proces w sądzie w związku z jej działaniami w, w czasach, kiedy no, szalał terror stalinowski. I zgadnijcie, kto w imieniu Instytutu Pamięci Narodowej jeździł do Londynu i przekonywał Brytyjczyków, żeby Wolińską wydać. To mi się wydaje symptomatyczne, dlatego że populistyczna prawica bardzo lubi się stroić w szaty antykomunistyczne, a wszystkich innych swoich przeciwników oskarża o to, że są okropnymi lewakami, komunistami i tak dalej, i tak dalej. Jedną z postaci, którą populistyczna prawica niejako zaatakowała bardzo ostro, właśnie, że tutaj jest człowiekiem, który no, trzyma z tymi elitami liberalnymi i tak dalej, i tak dalej, i lewicowymi. No, taką osobą bardzo ostrą zaatakowaną przez PiS był nie kto inny, tylko były prezes Trybunału Konstytucyjnego Andrzej Rzepliński. I wyobraźcie sobie, że to właśnie Rzepliński naprawdę włożył dużo wysiłku w to, żeby przekonywać Brytyjczyków osobiście, osobiście latał do Londynu, aby Wielka Brytania wydała Wolińską polskiemu wymiarowi sprawiedliwości. I w tej sprawie Rzepliński poniósł klęskę.
To jest dosyć symptomatyczne. Oczywiście y, pełnomocnik Wolińskiej podnosił, że w Polsce panuje straszny antysemityzm, w związku z tym ona nie ma szans na uczciwy proces. To było bardzo dziwne tłumaczenie, naprawdę, dlatego że polski wymiar sprawiedliwości wtedy w żaden sposób nie zasłużył sobie na taką e, ocenę, że oto wątki antysemickie mają wpływ na decyzje sędziów. Absolutnie nie. I też dziwi mnie to, że brytyjski wymiar sprawiedliwości odmawia wydania podejrzanej osoby, takiej osobie właśnie jak Andrzej Rzepliński, który, wobec którego absolutnie nie można formułować żadnych zarzutów o antysemityzm. Nie o to tutaj absolutnie chodziło. Chodziło po prostu o zbrodnie stalinowskie. I myślę sobie, że skoro wtedy wymiar sprawiedliwości brytyjski był tak ostrożny i nie chciał w żaden sposób pomóc Polsce w osądzeniu zbrodni stalinowskich, to nie mogę wykluczyć, że i tutaj będzie stawiany opór. No, wydaje mi się to bardzo dziwne i byłabym wobec takich decyzji bardzo krytyczna. Uważam, że Kuczmierowski powinien podlegać ekstradycji, powinien mieć proces w Polsce. To będzie proces sprawiedliwy. Ja nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Jest pierwsza instancja, jest druga instancja. Naprawdę dodam jeszcze przecież, że Karol Nawrocki ma prawo ułaskawiać, więc nie wykluczam, że Nawrocki taśmowo będzie ułaskawiał polityków PiSu skazanych w sądzie. W związku z tym, gdyby sąd brytyjski podjął taką decyzję, że nie wydaje Kuczmierowskiego, naprawdę byłabym bardzo rozczarowana i uważałabym, że to jest sprzeczne z zasadą sprawiedliwości. Także dlatego, że naprawdę jest bardzo dużo zeznań zebranych przez prokuraturę, weryfikowane są fakty. Tych zeznań urzędników właśnie Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, obszernych, jest sporo i tam naprawdę jest spory materiał dowodowy, więc oczywiście bardzo bym była zdziwiona, gdyby sąd brytyjski podjął taką, a nie inną decyzję. Ale z drugiej strony chcę Wam powiedzieć, że jeżeli wielu z Was, moich widzów czy słuchaczy, może niektórzy uważają, że Kuczmierowski w zasadzie na pewno jest niewinny i że sąd na pewno by go uniewinnił. Oczywiście w tej chwili jest niewinny. Staje się dopiero wtedy, kiedy zostanie skazany prawomocnym wyrokiem. Zawsze to powtarzam. Ale podejrzenia są bardzo poważne. I, ale wielu z Was może myśleć, że to jednak jest niesprawiedliwe, że taki człowiek no właśnie nie może mieć tutaj procesu w Polsce. Chcę Wam zwrócić uwagę, że Kuczmierowski po części i tak znalazł się w bardzo ciężkiej sytuacji. Ja mu oczywiście w żaden sposób nie współczuję, ponieważ sam jest kreatorem tej ciężkiej sytuacji, ale z drugiej strony no nie powiedziałabym, że on jest całkowicie bezkarny. Po pierwsze, spędził jakiś czas w areszcie brytyjskim. Po drugie, musiał zapłacić bardzo wysoką kaucję, dwieście tysięcy funtów, to jest ponad milion złotych. To jest spora kaucja. Do tego jeszcze zabezpieczenie majątkowe trzysta sześćdziesiąt tysięcy funtów. Więc y, jeśli chodzi o y, Kuczmierowskiego i jego rodzinę, to wszystkie te ograniczenia są bardzo dotkliwe. Ja oczywiście no nie chcę wchodzić w sprawy prywatne Kuczmierowskiego, ale wyobrażacie sobie sytuację, w której jego żona z trójką dzieci musi sobie radzić sama, bo mąż musiał uzbierać na kaucję. No, chyba Kuczmierowski naprawdę nie myślał o swojej rodzinie, kiedy robił te wszystkie rzeczy, które robił, włącznie z ucieczką do Wielkiej Brytanii. Bo zwracam Wam uwagę, że gdyby Kuczmierowski został tutaj w Polsce, to być może sąd oczywiście nakazałby areszt, tylko zobaczcie, większość ludzi, która została aresztowana na samym początku, chociażby afery R A R S czy afery Funduszu Sprawiedliwości, jest w tej chwili na wolności. Ksiądz Michał O., urzędniczki Ministerstwa Sprawiedliwości, Justyna G., Anna W. Oczywiście jest pan Dominik, który jest w areszcie, ale on jakby został tutaj przez prokuraturę doprowadzony do aresztu, nazwijmy to w ten sposób, że sąd zgodził się na areszt, ale to już w późniejszym etapie śledztwa. Tak naprawdę Kuczmierowski właściwie, gdyby zgodził się tutaj funkcjonować, tu zostać w Polsce, to dawno już by z tego aresztu wyszedł, mógłby pójść do pracy, nie byłoby problemu z kaucją dwustu tysięcy funtów, mógłby normalnie funkcjonować i odpowiadać z wolnej stopy, bo obecna władza nie stosuje przedłużonych aresztów i zazwyczaj po dwóch, sześciu miesiącach taki delikwent z aresztu wychodzi. Kuczmierowski mógłby pracować, nie płaciłby kaucji, mógłby wspomagać finansowo swoją rodzinę. Tymczasem siedzi w Wielkiej Brytanii. To, co w pewnym sensie mnie najbardziej bulwersuje, że najwyższą cenę za ten stan rzeczy płaci jego rodzina i jego dzieci. Bo, no cóż, powtórzę jeszcze raz, dawno wyszedłby z aresztu, pracowałby, odpowiadałby w tym procesie z wolnej stopy. Ten proces trwałby bardzo długo. W tym czasie mógłby pracować i pomagać swojej rodzinie tutaj w Polsce.
Tak to wygląda w tej chwili, więc na swoje życzenie Kuczmierowski tak czy owak jest w fatalnej sytuacji. Powtarzam jeszcze raz, ani go nie usprawiedliwiam, ani mu nie współczuję, tylko uważam, że jeśli myślicie, a że oni wszyscy są bezkarni, no nie, jednak coś się dzieje i pewna odpowiedzialność za ich czyny na te osoby spada. Taka jest moja refleksja w tej sprawie. No cóż, czekamy dalej na kolejne ruchy prokuratury. Nie wiem, kiedy Mateusz Morawiecki zostanie wezwany. Być może nastąpi to dopiero wtedy, kiedy ostatecznie Najwyższa Izba Kontroli wyśle do prokuratury zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez Morawieckiego. Może wtedy to przesłuchanie nastąpi i pewnie wtedy nastąpiłby także wniosek o uchylenie immunitetu. Czekamy na ciąg dalszy. Do zobaczenia i do usłyszenia.